O, siemanko, z tej strony Słomek, witam was w kolejnym vlogu. Mamy dzisiaj 1 sierpnia, wprawdzie to niedziela, ale jak żniwa, no to raczej te niedziele też mogą być pracujące. Zobaczcie, właśnie mi się wysypało ze zbiornika, myślałem, że dojadę do końca, zostało właściwie 10 metrów przejazdu. No i tak jak tytuł vloga, zdążyć przed deszczem. Idą chmury deszczowe na radarze, zobaczcie, Ewelina za sterami, dzielnie mi tutaj pomaga, podjeżdża. Mamy plandeki, w razie czego będziemy przykrywać. Pierwsze krople deszczu lecą. No na razie jeszcze będziemy jechać ile się da, chcemy złapać ile się da. Jest to ostatnie pole z pszenicą ozimą. Ta działka po kukurydzy. Wprawdzie dzisiaj późno zaczęliśmy, bo dopiero o 11 był start. Człowiek myślał, że to jeszcze będzie niedobre.
Tam wejść na ostatnią przyczepę i tam poprawić worki, gdzie?
Ja nasypię na przód HL-ki, to nie będzie trzeba poprawiać. No i wtedy jak ten, to możesz wejść, jak będziesz teraz stała i poprawić te dwa worki na tyle, nie?
Ale samą pierwszą przyczepę, czyli tą, którą sypiesz, czy tą drugą?
Na HL-ce, na tej pierwszej.
Halka, Michał, no proszę cię.
O, hello, Ewelina, vloga nagrywam, hello.
Jaka to przyczepa, Michał?
Przyczepa to przyczepa. Dobra, no <laughs> widzicie, ciężko się skupić.
Poczekaj, przyniosę ci śnieżki.
Co ty mówiłaś?
Czekaj, to wrzucę ci śnieżki.
No to daj. No, jeszcze prowiant jakiś przyjdzie mały. No, ładnie się sypie, wilgotność 11%, także nie ma co czekać. No i w dzisiejszym vlogu, prócz tego, że zdążyć przed deszczem, to jeszcze największe zaskoczenie, jeśli chodzi o pszenicę. Zaraz wam pokażę dlaczego. O, idzie prowiant. O, dziękuję. No, jest i moja kobieta. O, zobaczcie, będzie dygała z HL-ą. No, zaraz będzie full. Dobra, wjadę w one i się z wami połączę. Na chwilę odłożę telefon, bo no, czas goni, jeszcze może się uda zbiornik nakosić do deszczu. No i lecimy z koksem. Dzisiaj nagrywam dla was vloga z telefonu, zapomniałem kamery. Zobaczcie, jaką mam dzielną działchę. Ogarnia mi worki, nie musiałem wyjść. Przyjechała tutaj na pole. Akurat drugim zestawem, tandemem. Tata zabrał tandem, wiadomo, z pełnym. To już jakaś tam jest większa odpowiedzialność. Zakurzę ją? <laughs> Pewnie ją zakurzę. Chowa się na przyczepie.
No, poradziła sobie. No i dwa zbiorniki, HLK pełna. O, zobaczcie. Zuch dziewczyna. No i tak, lecimy w pszenicy. Pszenica siana po kukurydzy na końcu listopada. Tutaj było siane tym horszem, co to za horsz? No w każdym bądź razie była tutaj brana usługa po kukurydzy bezorkowo. Tak jak już Wam wcześniej mówiłem, tutaj schrzanione było to, że po prostu było zbyt mokro na ten późny siew i może nie tyle nawet zbyt mokro, tylko na te warunki zestaw, który siał, był zbyt ciężki. Jak już Wam mówiłem, lepiej zrobiłbym to swoim kunem, nawet jakby 10% ziarna zostało na wierzchu, to i tak rezultat byłby lepszy. Ogólnie powiem Wam, że jestem zaskoczony. Zobaczcie, ten łan za gęsty nie jest. Pszenica jest niziutka. Tutaj jest chyba akurat Emil. Z tej strony, z tamtej strony jest Apostel bodajże. No ale ku zaskoczeniu niziutka, ale kłosy są bardzo długie, ładnie zaziarnione, jest bardzo grube ziarno. Tak tutaj trafiło w tą późną pszenicę, że ten deszczyk, który chwycił tam gdzieś na koniec czerwca, tutaj jeszcze nie było za późno na nalewanie. No i muszę Wam powiedzieć, że tak jak myślałem, że tutaj, no nie wiem, 5 ton nie będzie, to powiem Wam, że no może i nawet się to zakręci bliżej tych 7 niżeli 6. No tutaj zobaczcie takie miejsce, gdzie zaraz po siewie dużo padało. Ta pszenica miejscami trochę wyginęła nawet, tak jest taka rzadkawa, ale mijamy dołek, wjeżdżamy w lepszą część, tam gdzie lżejsza ziemia to w ogóle jest ładna. Zobaczcie, jadę 4 na godzinę, no i coś tam.
Jak skończysz, to weź daj znać. Weź coś powiedzieć.
Dobra, dobra, spoko. No i tak, ładnie to leci. No i tutaj ku zdziwieniu wcale gęste łany nie sypią tak jak wyglądają, tak? A tutaj rzadki łan, to samo było w zeszłym roku z pszenicą sianą po burakach, to co było tam po Czajkowskiej, myślałem, że to będzie lipa, a też ładnie naleciało, zobaczcie, o nie, na kamerze nie będzie to widoczne, już to ciapie. Są miejsca lepsze, są miejsca gorsze, z drugiej strony wam jeszcze nagram, bo z tamtej strony wygląda to trochę lepiej, chociaż to mówię, zależy od miejsca. Da się zasuwać, no ale coś leci, tak coś leci. Powiem wam finalnie na koniec, jak to tutaj wypadło. Tutaj zobaczcie, zaraz wjedziemy w takie lepsze miejsce. No i mówię, powoli do przodu. Tutaj zobaczcie pole po Apostelu, po tym, który dał około 8800. Zobaczcie, bela na beli. Będzie co zwozić. Tak, co jeszcze?
No mówię, wcale nie musi być gęsty łan, żeby był plon. Nie wiem, jak to będzie widoczne, mówię, bo trzymam jedną ręką telefon, jeszcze przed tym deszczem chcę nakosić chociaż zbiornik, żeby no było z czym jechać tak do domu. Zostało jeszcze gdzieś 10 hektarów, także no dzisiaj na pewno nie zdążymy, patrząc na radar, no to popada, ale deszczyk się przyda. Chwila wytchnienia w niedzielę również. No i co tutaj jeszcze wam powiedzieć, tak? Jak daleko jesteście ze żniwami u siebie? No mówię, my już powoli, powoli, tam jest rzepaczek, odmiany rapulowskie, jeszcze są zielonowe, jeszcze chwilę trzeba na nie poczekać. O właśnie, też temat, może nie wszyscy z was widzieli film z przygotowania Mediona do sezonu. Wprawdzie ukazał się trochę później, gdzieś mi się tam materiał uszkodził, udało się go odzyskać z opóźnieniem, ale był. Taka informacja dla właścicieli Claasa. Claas teraz wprowadził nową linię części Silverline. Jest to linia części dedykowana dla starszych sprzętów, których produkcja zakończyła się 5 lat temu. No i co tutaj jakby wyróżnia to Silverline? Silverline, czyli lepszy stosunek oryginalnych części, ceny do jakości oryginału. No bardzo dobre części oryginalne w niewygórowanej cenie, jak na oryginał, tak? No dedykowane, żeby ten, wiadomo, ten stosunek zachować dobrej jakości. Mam założone tutaj w sumie dwa paski, jeden leży na rezerwie z tego Silverline, łańcuszek podnośnika kłosowego. No wszystko na razie hula, nic się tam nie dzieje, także no zobaczymy za jakieś tam lata, tak? Ale na ten moment jest wszystko dobrze, także jakby ktoś szukał, to warto sprawdzić w serwisie ceny, bo mówię, ten Silverline wychodzi no cenowo bardzo dobrze, w cenie właściwie zamiennika, tak? No i zobaczcie, coś tam na tym headerze jest, jak się spojrzy w łan, są takie luki, tak? Tutaj chyba jedna redlica nie siała, jest luka, ale do zbiornika leci. Zaraz wam pokażę. O, nie wiem, na ile to będzie widoczne, bo mam brudną szybę. No kurczę, leci, leci naprawdę, naprawdę super, jak na to, co tutaj było. No i też tutaj akurat technologia dwuzabiegowa, ten drugi zabieg na takie T2, T3, już trochę spóźniony, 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 nie spóźniony, ale trochę później. Słomę tniemy, tutaj to pole będę próbował przywrócić do ładu. Pójdzie tutaj talerzówka głęboko, o, zaczyna padać już dość mocno. Pójdzie talerzówka dość głęboko. Plan jest tutaj przejechać głęboszem i będzie siane fokusem. Także no zobaczymy, co to wyjdzie dalej. Dobra, odkładam telefon. Zaraz jeszcze tutaj z drugiej strony wam coś nagram. Jeśli nie dzisiaj, to w kolejnym vlogu może takie jeszcze podsumowanie zbiorów, co tutaj zawiodło, co nie zawiodło. Na tym polu na pewno zawiódł siew w zbyt mokrych warunkach.
No i termin siewu, tak, koniec listopada. I tak nie ma co narzekać, myślałem, że będzie gorzej. Źle nie jest. Mówię, ciemno się robi, jak wieczorem, kombajny jeszcze jadą, wszyscy gdzieś tam próbują złapać ile się da. No i tak uważam, że na ten moment dobrze nam poszło. Pierwszy deszcz na tą pszenicę, odkąd dojrzała. Tutaj zobaczcie nawet miejsce, gdzie wymokło całkowicie z wiosny, stała tutaj woda. Mocna działka, tak, tutaj na tej działce uratowała jeszcze gleba, tak, bo jakby to było na piachu zasiane, to pewnie ta pszenica by nie wytrzymała. Dobra, odkładam telefon, bo muszę drugą ręką chwycić. Jeszcze zbiornik się uda wysypać. Przykryjemy z Eweliną i gitarka. O, jeszcze też rzut na pole z drugiej strony. Tutaj nie wiem, czy lżejsza ziemia, czy co. To zobaczcie, w headerze pełno, tak? Tutaj jest ta pszeniczka ładna. Mówię, tutaj jedna redlica nie siała. Coś tam leci. Dojeżdżamy do końca, wysypujemy. No i niestety zgoniło, tak? Niestety nie dało skończyć. Może gdybyśmy szybciej zaczęli, ale i tak 12 hektarów w dzień położyć to jest co robić. To tyle w dzisiejszym vlogu. Już tutaj więcej nie będzie. Dojeżdżamy do końca, przykrywamy, bo to się chyba rozpada. No i to tyle. Przeschnie to, będziemy działać dalej. No i zobaczcie, tutaj w drugiej części pola ten łan nie wygląda źle, tak? Nie wygląda źle, niziutka. O, Ewelina zasuwa na drugi koniec. Szyba już mokra, już się z tyłu tak nie kurzy. No jeszcze się kurzy, może jeszcze w drugą stronę przejadę, ale zestaw już jedzie do domu, wysypujemy, przykrywamy i po muceniu. Na radarze patrząc, to popada. Niech popada, tak jak już pada, to niech popada solidnie, chociaż z 10 litrów, żeby coś te buraki i kukurydza sobie odsapnęły. No zobaczcie, czego tutaj chcieć od tego łanu? Są miejsca, że jest rzadsza, ale mówię, leci, leci, to najważniejsze. 4,20 towaru jest, bo straty się palą, do zbiornika dobywa. Nie wiem, czy mi wejdzie na HL, ale dobra, to już nieważne. To tyle na dzisiaj. Pozdrawiam wszystkich i życzę dobrej pogody, dobrych zbiorów.